Według oficjalnych informacji Kijowa, Ukraina otrzyma jednocześnie trzy systemy obrony powietrznej Patriot, dwa z nich zostaną sfinansowane przez Niemcy, a jeden przez Norwegię.
По информации официального Киева, Украина получит сразу три системы ПВО «Патриот». Две оплатит Германия, одну систему Норвегия. Это и есть тот самый план Трампа, когда Вашингтон не против поставок оружия, продает его НАТО, а НАТО уже безвозмездно отдает Украине.
To ten sam plan Trumpa, kiedy Waszyngton nie sprzeciwia się dostawom broni, sprzedaje je NATO, a NATO przekazuje je Ukrainie bezpłatnie. Co na to podatnicy?
Что скажут налогоплательщики?
Teraz ważne pytanie.
Теперь важный вопрос.
Rozmawiałem o tym z prezydentem Trumpem w zeszły czwartek i poprosiłem go o dostarczenie
Ich habe darüber mit äh, Präsident Trump am letzten
Я обсуждал это с президентом Трампом в прошлый четверг и просил его поставить Украине системы «Патриот».
Ukrainie systemów Patriot. Po części Amerykanie sami ich potrzebują, jednak mają ich również sporo.
Отчасти американцы нуждаются в них сами.
Obecnie ministrowie obrony negocjują tę kwestię.
Также, однако, у них их много. В настоящее время министры обороны ведут переговоры по этому вопросу.
Czy odpowiednia dostawa zostanie zrealizowana, nie zostało jeszcze ostatecznie przesądzone.
Будет ли осуществлена соответствующая поставка, пока окончательно не решено.
Waszyngton tworzy również nowy fundusz inwestycyjny na odbudowę. Będzie on kierowany przez prezydenta Stanów Zjednoczonych.
Вашингтон создает и новый инвестиционный фонд реконструкции.
Koncepcja nie jest jeszcze jasna, ale specjalny wysłannik Trumpa Keith Kellogg porównał ją do planu Marshalla, amerykańskiego programu udzielania pomocy gospodarczej Europie po drugiej wojnie światowej.
Его возглавит президент США. Концепция пока не ясна, но спецпосланник Трампа Кит Келлог сравнил его с планом Маршалла, программой США по оказанию экономической помощи Европе после Второй мировой войны.
Jednym z celów Trumana było powstrzymanie komunizmu i włączenie krajów europejskich do zachodniego sojuszu wojskowego.
Одной из целей Труман тогда поставил сдержать коммунизм и вовлечь европейские страны в Западный военный альянс.
Po drugiej wojnie światowej Stany Zjednoczone i nasi europejscy sojusznicy mieli przywrócić dotknięte wojną regiony do funkcjonujących państw narodowych.
После Второй мировой войны Соединенные Штаты и наши европейские союзники должны были превратить разорванные войной регионы обратно в функционирующие национальные государства.
Widzimy sukces europejskiego planu odbudowy, znanego jako Plan Marshalla. Prezydent Truman i jego sekretarz stanu George Marshall zainwestowali w gospodarki krajów Europy Zachodniej.
Мы можем видеть успех европейского плана восстановления, известного как план Маршалла.
To utorowało drogę do partnerstwa gospodarczego między Stanami Zjednoczonymi a krajami europejskimi. Stany Zjednoczone i Europejczycy mogą ponownie przewodzić takim wysiłkom z Ukrainą.
Президент Трумэн и его государственный секретарь Джордж Маршалл инвестировали в экономику западных европейских стран.
I już widzimy postępy w dążeniu do tego celu.
Это проложило путь к экономическому партнерству между Соединенными Штатами и европейскими странами.
Trump nie zdecydował jeszcze, co zrobić z pakietem sankcji. Cła w wysokości pięciuset procent na wszystkich, którzy handlują z Rosją, doprowadzą do nowego chaosu gospodarczego.
Соединенные Штаты и европейцы могут снова возглавить такие усилия в отношении Украины, и мы уже видим прогресс в достижении этой цели.
New York Times maluje ponury obraz, ale autorzy ustawy mają nadzieję, że zaskoczeniem Trumpa będzie jego zgoda na podpisanie dokumentu.
Что будет с санкционным пакетом, Трамп тоже пока не решил. Зубодробительные пятисотпроцентные пошлины в отношении всех, кто торгует с Россией, обернутся новым экономическим хаосом.
Lipiec będzie magicznym miesiącem na miażdżące sankcje wobec Władimira Putina. Lepiej, żeby się przygotował, ponieważ jego gospodarka bardzo ucierpi z powodu tych sankcji, które, jak się spodziewam, wkrótce przegłosujemy w Senacie Stanów Zjednoczonych.
Газета «Нью-Йорк Таймс» рисует печальные перспективы, но авторы закона надеются, что сюрприз Трампа – это и есть его согласие подписать документ.
Koniecznie musimy zmienić reguły gry z Putinem. Prezydent Trump szczerze się z nim skontaktował. Podziwiam jego wysiłki na rzecz zakończenia tej brutalnej rzezi na Ukrainie.
Июль станет магическим месяцем для сокрушительных санкций против Владимира Путина.
Ale to wymaga wiarygodnych partnerów.
Ему лучше подготовиться, потому что его экономика сильно пострадает от этих санкций, которые, как я ожидаю, мы очень скоро примем в Сенате Соединенных Штатов.
Teraz prezydent jest gotowy zmienić kurs, a ta ustawa da mu znaczną przewagę nad Chinami i Indiami, które wspierają machinę wojenną Putina. Kanclerz Niemiec Merz zaapelował do Trumpa o utrzymanie jedności z Europą i przekazanie Kijowowi większej ilości broni.
Очень важно, чтобы мы изменили правила игры с Путиным. Президент Трамп искренне обратился к нему.
Niemiecki przywódca wysłał również wiadomość do Moskwy, że się nie poddamy.
Я приветствую его усилия по прекращению этой жестокой кровавой бани на Украине.
Zełenski rytualnie stwierdził, że to rzekomo Putin nie chce pokoju, a Rosja zamierza zwiększyć liczebność armii do półtora miliona ludzi, a budżet obronny do trzystu miliardów dolarów.
Но для этого нужны надежные партнеры. Теперь президент готов изменить курс, и этот законопроект даст ему значительные рычаги влияния на Китай и Индию, которые поддерживают военную
Dlatego Zełenski wyciągnął tradycyjny wniosek. Należy nałożyć nowe sankcje na Moskwę.
Premier Szmyhal ogłosił dokładną kwotę potrzebną do odbudowy Ukrainy.
С призывом сохранить единство с Европой и дать больше оружия Киеву обратился к Трампу канцлер Германии Мерц.
Chce aż biliona dolarów, a Kijów chce uzyskać ponad połowę, pięćset czterdzieści miliardów, kradnąc nasze aktywa.
Немецкий лидер отправил послание в Москву, сказал: мы не сдадимся.
Resztę powinni dać Europejczycy. Sami Europejczycy zebrali w tej chwili dziesięć razy mniej.
Зеленский ритуально заявил, что это якобы Путин не хочет мира, и вообще Россия собирается увеличить численность армии до полутора миллионов человек, оборонный бюджет до трёхсот миллиардов долларов.
Ważne pytanie, kto i jak obliczył, ile pieniędzy potrzeba na odbudowę Ukrainy po wojnie? To jest zupełnie niejasne, mam na myśli to, że wojna się nie skończyła, a skala zniszczeń, w tym przyszłych, jest nie do wyobrażenia.
Поэтому, делает традиционный вывод Зеленский, против Москвы нужно ввести новые санкции.
A co najważniejsze, możemy ogłosić koniec planowania militarnego.
Точную сумму, которая потребуется на восстановление Украины, озвучил премьер Шмыгаль.
To decyzja podjęta kilka tygodni temu. trzynaście krajów zmobilizowało się wokół naszego partnerstwa i wspólnego francusko-brytyjskiego przywództwa.
Хочет аж триллион долларов, при этом больше половины, пятьсот сорок миллиардов, Киев хочет получить за счет воровства наших активов.
W dniu porozumienia o zawieszeniu broni nasze planowanie pomoże utrzymać to zawieszenie broni.
Остальные должны дать европейцы.
Ogłosiliśmy plany utworzenia nowych sił wielonarodowych na Ukrainie z siedzibą w Paryżu, które będą gotowe wesprzeć porozumienie pokojowe, gdy zostanie ono osiągnięte, w czasie, gdy Putin odrzuca pokój.
Сами европейцы к этой минуте наскребли в десять раз меньше. Важный вопрос, кто и как считал, сколько нужно денег, чтобы после войны восстановить Украину, совсем непонятно, имея в виду, что война не закончилась, и масштаб разрушений, в том числе будущих, представить себе невозможно.
Mobilizujemy obecnie większe wsparcie dla Ukrainy, aby chronić jej mieszkańców i doprowadzić Putina do stołu negocjacyjnego. Dziś niemiecka, brytyjska i francuska koalicja chętnych potwierdziła stałe wsparcie Europy dla Ukrainy. George, Wladimir, Friedrich, Ursula, Antonio i pozostali są tu obecni. Z przyjemnością rozmawiamy również dziś wieczorem przez telefon ze specjalnym wysłannikiem prezydenta, generałem Keithem Kelloggiem, a także senatorami Lindseyem Grahamem i Richardem Blumenthalem.
И самое главное, мы можем объявить о завершении военного планирования. Это решение, которое было принято несколько недель назад.
Jak powiedział prezydent Trump, Putin nie przestanie atakować, więc Ukraina musi być w stanie się bronić.
тринадцать стран мобилизовались вокруг нашего партнерства и совместного франко-британского лидерства.
I choć ta koalicja będzie gotowa wspierać przyszły pokój, jako liderzy musimy współpracować w tej grupie, aby ten pokój stał się faktem, angażując Putina do rozmów.
В день, когда будет заключено соглашение о перемирии, наше планирование поможет соблюдать это прекращение огня в воздухе и на море за счет восстановления украинских войск, а также, если потребуется, за счет сил поддержки.
Musimy więc dać Ukrainie wszystko, czego potrzebuje do walki już teraz. Musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby umożliwić Ukraińcom stawianie oporu.
Мы объявили о планах создания новых многонациональных сил на Украине со штаб-квартирой в Париже, чтобы быть готовыми поддержать мирное соглашение, когда оно будет заключено, в то время как Путин отказывается от мира.
I chcę powtórzyć naszą solidarność, nasze wsparcie. Jesteśmy teraz w połowie roku, a pierwsza połowa roku jasno pokazała naszym partnerom, że Rosja blokuje wszelkie wysiłki pokojowe.
Мы прямо сейчас мобилизуем больше поддержки Украины, чтобы защитить ее народ и заставить Путина сесть за стол переговоров.
A to Putin odrzucił zawieszenie broni, w tym to zaproponowane przez Stany Zjednoczone. Emmanuel Macron i Keir Starmer zgodzili się na współpracę w zakresie współpracy nuklearnej i ściślejszą niż kiedykolwiek współpracę w zakresie odstraszania nuklearnego.
Сегодня немецкая, британская и французская коалиция желающих вновь подтвердили, что Европа продолжит оказывать поддержку Украине.
Джорджа, Владимир, Фридрих, Урсула, Антонио и прочие собрались все вместе.
Zgodzili się również na zakup dużej liczby pocisków manewrujących Storm Shadow.
Мы также рады созвониться этим вечером со спецпосланником президента США генералом Китом Келлогом,
Są to pociski dalekiego zasięgu, wspólnie opracowane przez sojuszników, a także będą pracować nad nowym systemem uzbrojenia.
а также с сенаторами Линдси Грэмом и Ричардом Блюменталем.
Deklaracja stwierdzałaby, że odstraszanie nuklearne obu krajów pozostanie pod kontrolą narodową, ale będzie mogło być koordynowane, oraz że nie ma zagrożenia dla Europy, które nie sprowokowałoby reakcji obu krajów.
Как заявил президент Трамп, Путин не собирается прекращать свои атаки, поэтому Украина должна иметь возможности защитить себя. И в то время как эта коалиция будет готова поддержать будущий мир, как лидеры мы должны работать совместно в этой группе, чтобы этот мир настал, заставив Путина сесть за стол переговоров.
W związku z tym każdy przeciwnik zagrażający żywotnym interesom Wielkiej Brytanii lub Francji stanąłby w obliczu potencjału nuklearnego obu krajów.
Поэтому нужно дать Украине все, чтобы она сражалась.